Witajcie kochani, to znowu ja. Dzisiaj jest ostatni dzień naszej wyprawy, można powiedzieć, w siodle. Jutro jesteśmy jeszcze tak samo na rajdzie, ale już takim bardziej nie tyle, że będziemy jeździć po prostu na koniach, tylko będziemy się koncentrować na tym, żeby wrócić szczęśliwie na, do Tbilisi, czy do takich miejsc, skąd będziemy po prostu sobie wyfruwać do naszych miejsc zamieszkania. Tutaj Wam pokazuję widok w, w tym momencie z mojego namiotu. Dzisiaj miałam taką super miejscówkę, sobie znalazłam. E, trochę ruchliwą wprawdzie, bo Gruzin, e, ludzie z Gruzji są dosyć aktywni, muszę powiedzieć, też nie śpią tak długo. I już gdzieś tam o piątej godzinie słyszałam, nawet wcześniej, jak tutaj przejeżdżali. Widzicie tą dróżkę tutaj, to jest, można powiedzieć, taka droga dla nich normalna, krajowa, o tak bym to nazwała. I po tej drodze zarówno jeżdżą auta, jak i można się przemieszczać końmi. Tutaj przemieszczanie końmi należy praktycznie do codzienności, także każdy mężczyzna, każdy chłopczyk musi się tej sztuki nauczyć, bo inaczej nie będzie mógł się przemieszczać. Widzicie sami, te góry są niesamowicie wysokie, praktycznie wszystkie. No dzisiaj jesteśmy akurat chyba trochę niżej, nie wiem, czy to jest dwa kilometry ponad ym, poziomem morza. Jesteśmy w Omalo. E, cały czas jesteśmy w Omalo, ale sami widzicie, te górki są dosyć wysokie i tam w większości nie da rady przejechać autem. E, dlatego te koniki naprawdę tutaj się sprawdzają niesamowicie dobrze. E, sami widzicie te koniki, ja już wspomniałam parokrotnie, że nie są jakiejś największej postury, y, mają dosyć długie nogi i są naprawdę da-, dosyć bystre i sprytne. E, są wszystkie praktycznie, zauważyłam, tutaj podkute, e, bo droga jest wymagająca, jest piaszczysta i nie tylko piaszczysta, ale, e, też często, em, pokryta takim, takimi skałkami. Nawet tutaj widzę jedną skałkę, to Wam pokażę. Ich tutaj nie brakuje. Nawet jak wbijałam, em, dzisiaj, się, e, wczoraj, przepraszam, widzicie, tu jest ta skała, tych skałek jest tutaj cała moc. E, one są czasami, mm, dosyć łamliwe, dlatego, y, na drodze można ich spotkać bardzo dużo. E, I, e, jak konie po tym biegają po takich też kamieniach, no to muszą być, wiadome, podkute. Mają też niesamowicie twarde, muszę powiedzieć, kopyta.
Nawet jak wbijałam wczoraj mój namiot, to miałam trochę problemy z wbiciem się, bo po prostu te kamienie są wszędzie i, i się gdzieś tam tak samo w ziemię zakotwiczyły i jak śledziem na takiego natrafiłam, no to ciężko było po prostu tego śledzia tam wbić. To było mi wyjątkowo ciężko, także te śledzie są gdzieś tam, o tu już namiot mi się nawet zresztą troszeczkę uwolnił z nich, ale y, może widzicie, do połowy, nawet nie całej, udało mi się to wbić, bo po prostu się nie dało więcej, tak? Kochani, z tego tytułu, że jestem właśnie, można powiedzieć, ostatni dzień w namiocie i to jest ostatni dzień, gdzie będę jeździła konno tutaj, po tych pięknych górach, po pięknej Gruzji, to chciałabym Wam powiedzieć, bo dzisiaj jestem w stanie już to Wam zdradzić i mam pewnego rodzaju doświadczenie, co najlepiej zabrać, jeżeli będziecie się wybierać w taki trip. Mój trip trwa dziesięć dni tak naprawdę, z tego tak około siedmiu rzeczywiście jeździliśmy konno. To było dosyć dużo, dlatego że w siodle siedzieliśmy no większą połowę dnia, tak? Także ciężko mi jest teraz się określić godzinami, ale tak z dobre sześć godzin dziennie do ośmiu to było, tak? Nie ukrywam, że zostałam też obtarta. Mm, może nawet Wam pokażę te obtarcia, co po prostu teraz jeżdżę na obtartej nodze i to naprawdę potężnie boli. Mało tego, wczoraj doszły mi kolejne rany, bo zmieniłam konia i oczywiście jest inne siodło znowu, inna długość strzemion i tutaj znowu jestem też poobcierana. To też trochę boli, ale no, ta rana na prawej nodze jest jednak mimo wszystko dużo bardziej boleśniejsza. Więc kochani, e, przede wszystkim weźcie sobie grube bryczesy, najlepiej z lejami e, pełnymi. Ja właśnie tego nie zrobiłam. Kupiłam sobie w Decathlonie specjalnie takie na komórkę, żeby mieć taką kieszonkę na komórkę, żeby robić sobie tutaj zdjęcia i wideo. Z takiej lajkry sobie kupiłam bryczesy i nie z pełnym lejem, tylko na kolanka. I to był błąd, dlatego że mogłam sobie wziąć te moje westernowe bryczesy, one są z grubej bawełny, ja już je zresztą znam, wiem jak moja noga w nich chodzi. Mało tego, te siodła są no nie do końca aż tak mocno właśnie, one są wygodne, bo są głębokie, to prawda, ale Mają pod spodem drewno, żeby osadzi-, osadzić się po prostu na koniu, to z dwóch stron jest jakby taki łęk, przedni i tylny, i, i te całe siodła, ta, ta poduszka cała się opiera na tym drewnie. Przypuszczam, mnie mocno tutaj obtarło właśnie na tej prawej nodze, bo niestety ta poduszka jest na tyle y, słaba w tym sensie, że y, może już y, trzeba by było ją wypolsterować od środka, że po prostu dotykałam też tego drewna i można powiedzieć na nim jeździłam, więc takie coś mi się przydarzyło. Poza tym to była zmiana też siodła, no te nasze europejskie siodła też trochę inaczej wyglądają, noga też inaczej leży w takim siodle, więc każdy ma swoją delikatność skóry, tak? Dlatego tu już od razu mówię, kolejna sprawa, maść na jakieś właśnie obtarcia, jakaś chłodząca maść by się przydała, też arnikowa, bo niektórzy tutaj mają ponaciągane na przykład ścięgna, moja koleżanka. No więc takie coś, o, muszka sobie stoi, może mi się uda ją ująć, patrzcie jaka cwaniarka. Co ona tutaj szuka? Coś jej zapachniało widocznie. No, także te rzeczy. Yy, teraz tak, yy, dmuchana karimata to jest super, taka nawet wchodząca w materacyk, bo wiadomo jak się yy, w różnych warunkach się śpi. My mieliśmy super pogodę, nie padał deszcz w nocy, było naprawdę super, ale noce są tutaj w górach naprawdę chłodno, muszę powiedzieć. Temperatura spada czasami do siedmiu stopni, więc proponuję wziąć naprawdę polarka jakiegoś takiego na zimę. Ja tutaj spałam we wszystkich warstwach, przynajmniej te ostatnie noce, więc ciepłe ubrania, pomimo że jest lato, polecam zabrać. Ale również letnie, dlatego że w ciągu dnia na przykład teraz jestem już, widzicie, w krótkich spodenkach, bo już tak od godziny siódmej wychodzi słońce tutaj i w namiocie robi się naprawdę ciepło, więc gdybym nie otworzyła klapy z jednej i z drugiej strony, no to mogłabym się nieźle tutaj zagotować. Ehm, jakaś na pewno przeciwdeszczówka by Wam się przydała, bo jak się chodzi po górach, to spontanicznie świeci słońce, spontanicznie spada parę kropek deszczu, a czasami jest burza, są błyskawice, już takie rzeczy też przeżyliśmy. Więc takie coś na pewno w Waszym ubiorze nie powinno zabraknąć. Sakwy są też istotne, dlatego że jeżeli jedziemy tyle godzin, no to warto mieć jakieś po prostu proteinowe batoniki. Ja sobie brałam też kabanosy, mam jeszcze nawet coś do jedzenia po prostu, jakieś drobne przekąski, żeby sobie stępować i sobie jeść. Picia oczywiście nie może zabraknąć, także ja sobie brałam ta, taką herbatkę dla sportowców z magnezem i witaminą B dwanaście i B sześć. Także wzmacnia na pewno na trasie. Picie to jest w ogóle podstawa.
Także myślę, że z takiego ogólnego wyposażenia na takie rajdy to, to jest w sumie najważniejsze, jeszcze w zależności co organizator Wam proponuje i oferuje. My na przykład nie musieliśmy mieć swoich namiotów, całe szczęście, bo jakbym miała jeszcze namiot targać z Berlina, no to byłoby już nie, mało fajnie. Więc takie rzeczy trzeba mieć. Wiadome, swoje śpiwory też są istotne, żeby były przede wszystkim odporne na zimno. Co tak tutaj? Jakieś dziwne odgłosy są. Tak jakby było cała moc. Aha, dron! Dron nas obserwuje. Nie wiem czyj wprawdzie, <laughs> ale, ale ktoś wypuścił drona. Będą pewnie jakieś fajniejsze nawet filmiki wideo niż te moje tutaj, zwyczajną kamerką ujęte. Aczkolwiek powiem Wam, że widoki są no tak po prostu przecudne. No nie muszę Wam zresztą mówić, bo sami widzicie, e, także warto na taki rajd się na pewno wybrać. E, przed rajdem proponuję wzmocnić mięśnie na pewno, trochę się też porozciągać, to jest potrzebne. Być po prostu ogólnie sprawnym fizycznie. No nie jakoś znowu, im lepiej natura-, naturalnie być sprawnym fizycznie, tym, tym lepiej dla Was, bo będziecie mieć po prostu mniej jakichś takich przygód typu muskelkata, jakieś zakwasy, tego typu rzeczy. Ale, ale się poruszać wartałoby przed takim na pewno rajdem. I to powiem Wam szczerze, wyprawa jest naprawdę nie dla teraz jakichś takich ludzi, którzy lubią wygody. To tutaj naprawdę, powiem Wam od-, otwarcie, no nie macie czego tutaj szukać. Bo to są warunki spartańskie. My śpimy w namiotach, tak jak natura nam, to co nam natura oferuje, to my przyjmujemy. Czasami się chodzi głodnym, czasami chodzi się troszkę też nie dopojonym, że tak powiem, a czasami też jest chłodno, trzeba to jakoś przetrwać, tak? Także to wszystko, co oferuje natura, my tutaj przyjmujemy i takie warunki Gruzja ma do zaoferowania. Oczywiście można sobie zamówić już dla tych bardziej wygodnych, nie wiem, rajdy na przykład tylko w guest house'ach, nie? Także tam na pewno będziecie mieć dostęp do wody bieżącej, co jest też istotne, z higieną, jeżeli chodzi o higienę. I co jeszcze nie powiedziałam, bardzo właśnie ważne w takich warunkach, jakich akurat ja w tym momencie jestem, mokre chusteczki, wiadomo, one się bardzo przydają. Do takiego ogólnego, żeby w drodze sobie wytrzeć rączki, czy jak się coś zje, obklejone, sobie wytrzeć, a tak samo służą mi przynajmniej osobiście do też higieny osobistej, w sensie, że nie zawsze mam dostęp do wody tutaj bieżącej i no, pod, jakoś tam podtrzymują to moją higienę.
E, Do momentu, kiedy oczywiście nie znajdziemy się w guest house, a to będzie dzisiaj akurat, e, także nie jest tak, że przez cały rajd się nie myliśmy na przykład, czy coś takiego, nie, nie, nie. Będziemy dzisiaj też nad jeziorem, e, więc są też takie opcje. O, już są kolejni turyści, widzę, robią zdjęcia koniem. To jest też niesamowite, że te konie, ja już się do tego teraz pomału przyzwyczaiłam, że one sobie tak chodzą po prostu wszędzie jak święte krowy trochę. E, Wczoraj miałam super ujęcia, to też tutaj wrzucę pewnie, ym, z zachodzącym słońcem i te konie tutaj niedaleko mojego namiotu sobie łaziły. To jest niesamowita przygoda, powiem wam szczerze. Także dla ludzi przy, lubiących przygody, nie bojących się natury, to jest w dechę wyprawa, naprawdę, i na pewno jej nie zapomnicie, nie? To jest trochę taka szkoła mała przetrwania, tak to mogę nazwać. Ale fajnie, bo mm, pokazuje wam osobiście wasze też granice i na ile wasz organizm jest w stanie coś znieść, a na ile też nie, więc no naprawdę polecam, polecam. Jak macie jakieś pytania, y, to chętnie możecie zadawać, tak samo y, bardzo się cieszę na każdy komentarz. Lajkujcie mnie proszę, subskrybujcie, możecie rozdawać y, te info dalej, tak samo swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie. No i jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się, do następnego.